Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak twoje myśli wpływają na twoje życie? Pozytywne myślenie może być kluczem do sukcesu, szczęścia i spełnienia. Zanurzymy się w książce Moc pozytywnego myślenia Normana Vincenta Peale'a, która oferuje konkretne narzędzia do przekształcania naszych myśli. Czym tak naprawdę jest moc pozytywnego myślenia? Norman Vincent Peale definiuje ją jako umiejętność dostrzegania możliwości tam, gdzie inni widzą przeszkody. Klucze mocy pozytywnego myślenia to wiara w siebie, pozytywne afirmacje i wizualizacja sukcesu. Otaczanie się wspierającymi osobami jest kluczowe dla pozytywnego myślenia. Środowisko ma ogromny wpływ na nasze nastawienie. Jak możesz stosować techniki pozytywnego myślenia w życiu? Zacznij od codziennych afirmacji. Powtarzaj pozytywne stwierdzenia. Znajdź ciche miejsce i wizualizuj swoje cele. Wyobraź sobie, co czujesz i widzisz w chwilach sukcesu. Otaczaj się inspirującymi osobami i unikaj toksycznych relacji. To klucz do utrzymania pozytywnej energii. Prowadź dziennik wdzięczności, zapisując trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To pomoże ci utrzymać pozytywną perspektywę. Regularnie praktykuj medytację lub ćwiczenia oddechowe. Uspokoi to twój umysł i pozwoli skupić się na teraźniejszości. Nie ma lepszego sposobu na pokazanie mocy tych technik niż poprzez historię osób, które je zastosowały. Przykład pierwszego bohatera to John, młody przedsiębiorca, który cierpiał na lęk przed publicznymi wystąpieniami. Dzięki regularnym afirmacjom i wizualizacji sukcesu zdołał pokonać swój strach i zostać skutecznym mówcą. Podobnie kobieta, która po stracie pracy czuła się beznadziejna, dzięki zmianie swojego myślenia na pozytywne i aktywnemu poszukiwaniu nowych możliwości, znalazła pracę swoich marzeń. Te opowieści są dowodem na to, że każdy może odmienić swoje życie dzięki sile pozytywnych myśli. Podsumowując naszą podróż przez moc pozytywnego myślenia, pamiętaj, pozytywne nastawienie to wybór. Wdrażając proste techniki, codziennie możesz zmienić swoje życie. Inspirujące historie pokazują nam, że każdy z nas ma potencjał do wielkich zmian. Czy jesteście gotowi podjąć wyzwanie? Spróbujcie zastosować jedną z omawianych metod już dziś. A jeśli podobał Wam się ten filmik, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał po więcej inspirujących treści. Dzięki za oglądanie.